Może.
Elu, eluwa, eluwina, bezimienny Merji się z wami wita, witam serdecznie, witam w kolejnym odcinku z Gothica 1 i moi drodzy, jest to chyba najdłuższy, jak dotąd, najdłuższa moja sesja nagrywania, ponieważ w tym momencie sfokusowałem się dosłownie na Gothicu, na żadnej innej grze. I teraz mogę wam śmiało powiedzieć jedną rzecz. W tym momencie... Kurwa, 7 mikstur mi zostało. No nie, trzeba będzie się zaopatrzeć. Ale to być może zrobię sobie w trakcie tego odcinka. Być może się zaopatrzę w mikstury przyspieszające, ponieważ no jak tak dalej pójdzie, to ja się totalnie wyprztrykam z tego. A nie na tym mi zależy. Słuchajcie, w tym momencie jest tak i plan ogólnie na grę teraz jest taki. Idziemy do tej starej cytadeli za wieżą Xardasa, czego oczywiście nie mogłem zrobić uprzednio, ponieważ nie znam kombinacji. Jeżeli możecie, to mi ją napiszcie w komentarzach. Znaczy wiadomo, ja to będę już miał na przyszłość, ale w tym momencie najważniejsze dla mnie jest to, aby mieć kombinację na tego buga z tym wyskokiem. Bo generalnie jest tak, że ja się napociłem, próbowałem to bugować, nie pykło mi i no cóż, dobra, wchodzimy. Wow, oni się tu z nim napierdalają jak głupki. Jezus. Aha! Wow! No ja nie wiem jak... Aha. Kurwa. Dobra, wracam do was jeszcze raz, zrobię tą przebieżkę, ponieważ nie odszedłem daleko i nie miałem nagrane nie wiadomo ile, więc nie będę musiał robić nie wiadomo jak długiego cięcia. Słuchajcie, prawda jest taka, że jestem kurwa debilem, bo spadłem tam, nie zwróciłem uwagi na helta, jakiego miałem, nie zwróciłem uwagi na poziom helta, no i mam nauczkę.
Mam nauczkę, aby po prostu nie pchać łap tam, gdzie mnie kurwa nie chcą. No i niestety kończy się to dla mnie w opłakanych wręcz skutkach. No. I to ma jakieś swój dźwięk. W moim wypadku wręcz powiedziałbym dość srogi wydźwięk, ponieważ no ja dzięki temu, że jestem debilem, no to też nie dobrze tego nie rozegrałem. Słuchajcie, prawda jest taka, że idziemy tam pomóc temu szamanowi. Ten szaman rzekomo ma nam resztę historii z tym całym demonem śniącym opowiedzieć. No, co miałem mówić odnośnie tej kombinacji? Weźcie mi napiszcie, jaka to jest kombinacja, ja to będę miał na przyszłość. Być może jak zdecyduję się zagrać dla was w Gothic 2 i ograć wam dwójeczkę na kanał, no to wiecie, to już będę miał na przyszłość już będę miał na przyszłość po prostu kombinację. I widzicie, rozumicie, może będzie definitywnie lepiej mi szło, nie wiem, może będę optymalniej walczył, może będę, nie wiem, może będę po prostu lepiej grał. O, to jest dobre określenie. Może będę lepiej grał. Zobaczymy. Dobra, włazimy tu, ale zanim ja tu wejdę, to ja zrobię tak. Na pewno nie dam się teraz na damage wyruchać. Jezus. Na pewno nie dam się już teraz na damage wyruchać. Nie ma takiej opcji. Wow, wow, wow! Spierdalamy! Dobra, oni mnie tu dość ładnie poturbowali, widzę. Także trzeba sobie radzić. Trzeba sobie radzić i niestety jedynka. I niestety ja chcę to zapisać. Dobra, cyk. Ja tu taki wpierdal dostałem, tak mnie obskoczyli tu, że o Jezu.
Podziękować obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Kim jesteś?
Jestem Ur-Shak. Jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur-Shak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur-Shak w niełasce, nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Ur-Shak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków. Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy. Żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Ur-Shak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Ur-Shak iść. Bić Ur-Shak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak, ale wejście do świątyni jest w domu. Ur-Shak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta. Możesz zaznaczyć na mojej mapie położenie waszego miasta?
Dom Ur-Shaka tam, gdzie mapa pusta. Obcy da mapę. Ur-Shak skończy mapę.
Niesamowite, nie lada z ciebie kartograf. Dzięki. Trudno, spróbuję się jakoś przebić do wejścia.
Bracia w domu bardzo silni. Bracia bardzo wielu. Obcy nie iść. Dużo wojowników. Obcy zabity. Inni syn ducha w domu. Spalić obcy. Zabić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie Ulumulu, to obcy nie zginie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel Ur-Shak da Ulumulu. Obcy weźmie Ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi, tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni. On został chory. Nie uciekł.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni, w kocioł. Ur-Shak słyszał, jak ludzie mówili.
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuje obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak zostanie tu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty.
Zajebiste jest to, i teraz ja się utwierdziłem w przekonaniu, zajebistym jest to, Że ten szaman to jest bezpośrednie, znaczy przynajmniej takie jest moje zdanie i to jest mój osobisty wniosek, że ten szaman tutaj to jest nic innego jak parodia tego. Jak parodia, czekajcie kurwa. Kiedy wyszedł Gothic? Ja wam to najpewniej wrzucę w napisach, ale generalnie pierwsze skojarzenie, jakie miałem, to że wiecie, że być może z tym szamanem, że po prostu wiecie, że pierwsze skojarzenie, jakie miałem, to że to jest ten, że to jest taka podstawa podstaw do trolli w Wiedźminie. I być może właśnie na tym się wzorowali. A ty kurna, tajemnica rozwiązana, Redzi się wzorowali na tym. Na Ur-Shaku z Gothica. Trolololo. To byłby dopiero niezły mindfuck. No dobra. Rozmawiałem z szamanem orków.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź.
Czyli wszystko tak naprawdę to kwestia zejścia tam i kwestia udania się do miasta orków. Jestem ciekaw, zanim ja jeszcze się tepnę do magów wody. Kurwa. Muszę coś zrobić z tą maną i podejrzewam, że wiem, w co zainwestuję obecnie zdobyte punkty. <laughs> Gdzie jest ta mana? Mana, mana, mana. 5 punktów. No kurwa, zajebiście. Ty, ale ja helta mam dość dużo. Helta 200, 208, 200 albo 200, nie, dobrze, 280. Ja pierdolę, ile ja helta mam.
Naprawdę sporo. A, tutaj jest ten. Tutaj jest ochrona przed ogniem. 20! Co? O kurwa. No grubo jest. No dobra, no 20 level zdobyłem, nie jest tak źle. I czekaj. Bo ja teraz ogólnie mam tak. Droga do świątyni Śniącego. Ulumulu, Xardas, Nekromanta. Boże święty. Nareszcie spotkałem Xardasa Nekromanta. Nasza rozmowa okazała się niezwykle interesująca. Xardas wyraża się sceptycznie o szansach powodzenia przedsięwzięcia nowego obozu. Został powiedział mi pierwszą część historii związanej ze śniącym. Nie bardzo wiem, co mam powiedzieć Saturasowi. No właśnie, i to jest kurwa, to jest powód, dla którego teraz lecimy do magów wody. To jest po prostu powód, dla którego teraz tam polecę. Cyk. Boom, ja.
Rozmawiałeś z Xardasem?
Okłamałbym go szczerze. Szczerze, naprawdę okłamałbym tego Saturasa, ale podejrzewam, że mi nic to nie da. Chuj, spróbujmy.
Nie.
Dlaczego?
Nie udało mi się jeszcze do niego dotrzeć.
Musisz go odnaleźć i poprosić o pomoc. Witaj.
Nefarius powiedział, że mogę już założyć szatę maga wody.
Zatem witaj w naszej społeczności.
Czy to oznacza, że należę teraz do kręgu magów wody?
Jeszcze nie. Najpierw musisz złożyć śluby wody.
Aha, dobra, tutaj jest ten. Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę być magiem.
Obyś wrócił cały i zdrowy.
Kurwa mać. A nie, bo i tak będę musiał. Aj, aj, aj. No dobra. Czy mi się to w końcu zaliczy? Tak jest. Zaliczyło mi się. Ja pierdolę. Wreszcie. Zadania zakończone. Ja chcę zobaczyć Xardasa Nekromantę. Gdzie jest ten quest? Kamień, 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 kamień. Gdzie jest Xardas?
Xardas Pindo. Z zaufania zadania od Torusa, gdzie jest Xardas? Kurwa mać. Gdzie jest Xardas? Kamień, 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 spotkanie, wygnanie. Czekajcie. Czy to jest w niezaliczonych? No kurwa mać, no dobra. Aj, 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 dupa. Dupa dupowa. Czekajcie, ja mam save'a jeszcze sprzed tego. Kurwa, save'a mam w bardzo do dupy momencie. Save'a mam bardzo w do dupy momencie. <laughs> O Boże święty. Dobra, whatever. Sprawa moja Xardasa to nie jest sprawa Saturasa, okej? Umówmy się. O Boże święty. Dobra, no to tak.
Pewnie masz rację.
Ja nie wiem, co teraz zrobić. Ty, w sumie mam pomysł. Wiecie, co ja zrobię? Zrobię tak. Zrobię to. Zrobię to. O nie, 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 nie. Nie, kurwa. Wypij to jeszcze raz. Bractwo. Badonk. Cyk. No. I teraz właśnie, ty. Ja jestem ciekaw, czy jak tu już się znalazłem, tak wiecie, dupa, dupa w dupę. Ty, tu Y'Berion był, a Y'Beriona tu nie ma. Ciekaw jestem, gdzie on jest. Ciekaw jestem, gdzie jest ten paściarz. Bo tego paściarza na pewno nie ma. To ja już wiem. Tego paściarza tutaj jak nie było, tak go nie ma. Kurwa. Tutaj siedzi ta jedna dupa. Tutaj siedzi ta druga dupa. Aha. I oni go tak kurwa wnieśli, nie? O Boż. No, you bitches. No dobra, on powinien na łóżku teoretycznie być. Dobra, śpimy, budzimy się i słuchajcie, w tym odcinku W tym odcinku ja zrobiłem swoje. Ja już nie chcę wam tego odcinka przedłużać, bo ten odcinek i tak troszeczkę go naciągnąłem. Szczególnie, że teraz czeka mnie przebieżka do... Że no, czeka mnie przebieżka jedna, to po pierwsze, po drugie czeka mnie w końcu, czekajcie, ja sobie teraz zobaczę. O kurwa. 9000 expa? Skąd ja mam to wziąć? Masakra, to ja nie wiem, ja musiałbym wymordować chyba wszystkich w lesie. No dobra. Słuchajcie, w tym odcinku to będzie na tyle. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie go ocenić, zostawić łapki w górę, komentarzyka na dole, no i oczywiście wiadomo, ja naprawdę się cieszę, że wy zostawiacie aktywność po sobie, że te odcinki są chętnie oglądane. Elu, eluwa, eluwina.